Dzień dobry, witaj na kanale Okiem Belfra. Ja jestem Damian, a to kolejny vlogmas, w którym opowiem Ci, jak to się stało, że zostałem nauczycielem. Zapraszam. Zanim przejdę do właściwej części tego odcinka, bardzo Cię proszę o łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i zaczynamy. Wydaje mi się, że bycie nauczycielem po prostu było mi pisane. Mój dziadek był nauczycielem bardzo długo, moja mama była nauczycielką krótko, ale była, no i ja też już jestem nauczycielem całkiem długo, bo właśnie w tym momencie, kiedy to nagrywam, to pracuję w szkole 9. już rok. Natomiast kiedy byłem młodszy, to szczerze mówiąc, ostatnią rzeczą, o jakiej myślałem, to żeby moja przyszłość gdzieś będzie dalej w edukacji. <laughs> Szczerze mówiąc, jak byłem dzieciakiem, czy to była podstawówka, czy gimnazjum, to marzyłem, żeby tę szkołę skończyć i żeby do niej nigdy, ale to nigdy nie wracać. Natomiast sporo się u mnie pozmieniało w liceum. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie szkoła średnia to moment przełomowy w życiu. Jasne, w podstawówce również potrzebujemy poświęcić sporo czasu, żeby mieć dobre oceny, natomiast tego czasu wolnego jest dużo więcej niż w szkole średniej. Tak, żeby poświęcić go, nie wiem, na hobby, na jakieś inne aktywności życiowe, na pielęgnowanie znajomości. W szkole średniej tego czasu ogólnie rzecz biorąc jest raczej dużo, dużo mniej. Ale dla mnie nie robiło to wielkiej różnicy. Kiedy trafiłem do ogólniaka, bardzo mocno chciałem pielęgnować swoje znajomości, zdobywać nowe znajomości, co oczywiście musiało odbić się na moich ocenach. Ogólnie w podstawówce czy w gimnazjum miałem oceny dobre i bardzo dobre, natomiast na początku szkoły średniej, w pierwszej klasie, w pierwszym semestrze te oceny były no przeciętne. Ogólnie historię lubiłem zawsze, czy to była podstawówka, czy było to gimnazjum i w szkole średniej nic się nie zmieniło, poza tym, że zmieniły mi się cyferki w dzienniku, no bo po prostu oceny miałem gorsze. No i wiecie, przychodzi okres zimowy, okres przedświąteczny i wystawiane są oceny proponowane na semestr. No i dostałem ocenę marną, nie wiem, to była dwójka czy trójka. Dzisiaj jestem nauczycielem historii. No ale cóż, każdemu może się zdarzyć. No i wiadomo, trzeba zebrać się w sobie, znaleźć sobie w tę odwagę i porozmawiać z nauczycielem o tym, co można zrobić, by ocenę poprawić. I dla mnie ten moment tej rozmowy był bardzo istotny w moim życiu. Otóż okazało się, że mój nauczyciel to po prostu, nie szukając jakichś wysublimowanych słów, fajny gość. Jasne, chciałem poprawić ocenę, dał mi taką możliwość. Miałem przeczytać biografię Juliusza Cezara, którą swoją drogą cały czas gdzieś tam z tyłu na półce mam, czasami do niej zaglądam i później musiałem odpowiadać na pytania pana Romana dotyczące właśnie biografii Juliusza Cezara. Udało mi się ocenę poprawić i potem coraz częściej interesowałem się historią nieco ponadprogramowo, ale też Coraz bardziej uważnie słuchałem swojego nauczyciela na lekcjach historii, bo wcześniej w tym pierwszym semestrze nie do końca się tym zajmowałem, co było oczywiście moim wielkim błędem. No i okazuje się, że facet fantastycznie prowadził zajęcia, był oddany całkowicie swojej pracy, no i potrafił przekazać te informacje historyczne w taki sposób, że no nie trzeba było się uczyć, wystarczyło słuchać, żeby na sprawdzianie otrzymywać dobre oceny. I tak bardzo ta osoba na mnie wpłynęła, że zacząłem chłonąć coraz bardziej historię i planowałem historię napisać na maturze, by właśnie dostać się na studia historyczne. W całej tej historii też jest taka smutna sprawa, bo pan Roman niestety nie pracuje dzisiaj w zawodzie, zabiła go po prostu marna wypłata i zrezygnował z pracy, wyprowadził się do Anglii i z tego co wiem, jest tam po prostu fryzjerem. W 2009 roku ukończyłem szkołę średnią, zdałem maturę oraz dostałem się na studia historyczne na Uniwersytecie Szczecińskim. Co prawda dostałem się też na inne uczelnie w innych miastach, ale bardzo chciałem zostać w Zachodniopomorskiem, no bo ja jestem ze Świnoujścia. Natomiast to są jeszcze czasy, kiedy studia historyczne cieszyły się wielką popularnością. Na tyle dużą, że miejsca były ograniczone. Dzisiaj, na dobrą sprawę, z tego co kojarzę, wystarczy zdać maturę i raczej bez problemu na takie studia można się dostać, co jest dość przykre, a w tamtych czasach no nie było to takie proste. Było 100 miejsc, wszystkie były zapełnione i oczywiście była lista rezerwowych. Ja się dostałem i rozpocząłem w 2009 roku w październiku swoje studia historyczne. Teraz czy miło wspominam studia? I tak i nie. Jasna sprawa, nie wszystko nam się musi w życiu podobać. Niektóre zajęcia były naprawdę fantastyczne, inne według mnie kompletnie zbędne. Jak to było z innymi studentami? No szczerze mówiąc, nie skończyło nas tak dużo. Nie pamiętam dokładnie liczby studentów, którzy ukończyli studia magisterskie. Oczywiście po drodze był jeszcze licencjat. Natomiast o samych studiach myślę, że kiedyś opowiem nieco więcej. Natomiast nas na koniec zostało 25 do góra 30 osób. Tak więc całkiem sporo osób po drodze gdzieś albo nie zdało, albo z tych studiów rezygnowało. Jeżeli chodzi jeszcze o studia historyczne, to były dwa kierunki jakby. Archiwistyka i studia historyczne nauczycielskie. To się wybierało bodajże na drugim roku studiów. No, skoro jestem nauczycielem, to wybrałem ten kierunek nauczycielski i po drodze mieliśmy praktyki. Najpierw w szkole podstawowej, później w gimnazjum i na koniec w liceum. Doskonale pamiętam swoje pierwsze praktyki, byłem strasznie zestresowany, ale powiem Wam szczerze, w momencie, kiedy wszedłem do sali i prowadziłem swoje pierwsze zajęcia, bo zanim przeprowadziłem pierwsze zajęcia, to musiałem zajęcia nauczyciela, który był moim opiekunem, hospitować, czyli po prostu oglądać, słuchać i patrzeć, w jaki sposób on prowadzi zajęcia. I w momencie, kiedy się zamieniliśmy rolami, kiedy to ja stanąłem za biurkiem nauczyciela i prowadziłem swoje pierwsze zajęcia, to nie było żadnej blokady. Te 45 minut zleciało mi od tak i wiedziałem, że To jest chyba miejsce, w którym chciałbym być. Wiedziałem, że ten zawód ma sporo wad, nie zawsze jest kolorowo, natomiast czułem się jak ryba w wodzie. I kolejne praktyki, czyli gimnazjum. Tych praktyk obawiałem się najbardziej, nie oszukujmy się. Gimnazjum nie cieszyło się nigdy dobrą sławą, co wiązało się z tym, że jakiś stresik przed tymi praktykami musiał być. Ale szczerze mówiąc, był to stres nieuzasadniony, bo wkroczyłem do tej szkoły i naprawdę współpracowało mi się z tą młodzieżą bardzo dobrze. I myślę, że młodzież, z którą współpracowałem, o ile mnie pamięta, też raczej nie powinna mieć nic do zarzucenia. Natomiast kiedy te praktyki ukończyłem, to już całkiem niewiele później odbywała się moja obrona pracy licencjackiej, po której oczywiście udanej obronie otrzymałem już wykształcenie, miałem wykształcenie wyższe, licencjackie i mogłem podjąć pracę w szkole. I tak też się stało. Po wakacjach między trzecim a czwartym rokiem studiów rozpocząłem pracę w szkole podstawowej, w której pracuję w sumie do dzisiaj. Wydaje mi się, że jest to idealny moment, żeby tę historię urwać, ale jej nie przerwać, nie zakończyć, bo jest spora szansa na to, żeby ją kontynuować. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie posłuchać o tym, jak wyglądały moje pierwsze dni, tygodnie, miesiące w szkole, w której swoją drogą pracuję do dzisiaj. Wydaje mi się, że historia powinna być bardzo ciekawa, tylko dajcie znać, czy jest sens takie coś nagrywać, bo nie oszukujmy się, te pierwsze dni, pierwsze miesiące były sporym szokiem. Praktyki praktykami, natomiast rzeczywistość rzeczywistością to jednak wygląda zupełnie inaczej. No bo na praktyki przychodziłem przygotowany tylko i wyłącznie na dane zajęcia, a w szkole, kiedy jest już się zatrudnionym, jest 1000 różnych innych spraw do ogarnięcia i dla mnie to był przeogromny szok. Tak więc czekam na informację zwrotną od Was w komentarzach, czy kontynuujemy historię. Jeżeli nie, to bardzo Ci dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu, a jeśli to jest mój ostatni odcinek przed świętami Bożego Narodzenia, to życzę Ci wesołych świąt, wszystkiego dobrego, mnóstwo zdrowia, chociaż powiem szczerze, że bardzo chciałbym jeszcze przed Wigilią coś wrzucić, tylko że mam czasu mało. Jeżeli się nie uda, to wesołych świąt. Do zobaczenia, cześć!